Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Graveyard Keeper. Mam nadzieję, że wam się seria podoba. Właśnie usmażyła mi się pieczeń, z której możemy zrobić złote burgery. Tak jest, mamy 4. Właśnie, 4 mamy. Czekajcie, to jeszcze <clears throat> muszę jeszcze raz zrobić. Pieczeń wrzućmy. Mam przy sobie złote piwa, więc gdyby się udało zrobić pieczeń bardzo szybko, chociaż wątpię, że się szybko zrobi. Mogę zrobić, ale mam tylko dwie, czyli brakuje mi dwóch. Mam nadzieję, że to dojdzie i wracamy do Inkwizytora. Zobaczymy, czy coś jeszcze będzie z tym Inkwizytorem, czy nie. Okej, pieczeń wpadła, więc robimy złote burgery. Złote piwo mam przy sobie. Idziemy i zobaczymy. Następny dzień to jest dzień astrologa i astrolog też będzie jakaś misja, bo tam było coś z tą wdzięczką, z tym poetą, który się zmienił. Więc zobaczymy co i jak. Rozmawiaj, odejdź. Bufet. Pyk. Pyk. Wygląda na to, że wszystko gotowe. Muszę dać inkwizytorowi znać. Wszystko gotowe. Ok. Dobra, ludzie poprzychodzili. Piwo, świeże piwo. Piwo zmywa wszystkie grzechy. To już widzieliśmy. Wezmę dwa. Nie było chyba lepszego palenia wiedźmy. To już też było, te wszystkie teksty, więc tutaj się nic nie zmienia według mnie. Przydymione mięso, ha, ha, ha.
W mieście będzie aż przez najbliższy miesiąc aż huczeć o dzisiejszym paleniu na stosie. To też było. Powinniśmy to powtórzyć, gdy tylko będziesz gotowy, przyszykuj swój namiot. Dobra, chłopy, dawać mi wiarę. Wiara się przyda zawsze. I teraz tak, rozmawiaj, a odejdź, czyli niestety. Mówię kolejny raz niestety, gdyż wszystko fajnie, inkwizytor zadowolony, ale jak widzicie dalej nie chce nam pomóc, żeby odprawił z nami mszę razem z biskupem. No niestety. Mówi się trudno. Przynajmniej ja jestem zadowolony. 33 srebrniki wpadły, więc myślę, że okej. Dobra, co my mamy przy sobie? Dobra, mamy złotą cebulę, mamy burgery. Jakby się udało, to może bym to zrzucił gdzieś w domu. A mamy regał, więc myślę, że ja to zrzucę. Bo te burgery i te cebule myślę, że może się jeszcze przydadzą. Papiery arystokratyczne bym zostawił ze sobą. Zostawię tu też wiarę, bo jest dużo miejsca. Te chleby... Jeszcze 14. Dobra, 14 chlebów zostawimy sobie na podróż. Jakby czasem gdzieś tam energii brakło czy coś. A w związku z tym, że idzie wieczór, chodźmy się przespać. I będzie dzień za chwilę astrologa. Czyli wybierzemy się do latarni, bo mi się wydaje, że będzie tam misja po tym, co stało się z poetą. Wdzięczka nam coś mówiła i tam grabarz coś przypowiedział, że astrolog powinien coś o tym wiedzieć. Więc zobaczymy co i jak. Skoro mamy trochę czasu, przespaliśmy się, chodźmy, nie mam przy sobie nasion, więc chodźmy zasadzić to, co jest. Nie to. Zboże ok, ale ja wolę robić coś dla kupca, więc jeszcze mam cebulę. I czy mam jeszcze coś? Nie. Zboża też są fajne, bo te piwa złote, nie kapusta, dynia mnie interesuje. Cebula i cebula.
Zasadź. Nie to. Jest jeszcze coś, co mógłbym zasadzić. No wygląda na to, że nie. Ale zrzucimy jeszcze wszystkie nasiona do skrzynki. Zobaczymy, czy coś będzie. Więc tak, zrzucamy to i nie ma nasion cebuli? No dobra. Ze złotych jakości mamy 2, 2, 2, 2, 2, 3, 5, czyli możemy jeszcze posadzić dynię i tyle. Czyli jeszcze jedną dynię możemy posadzić. To, dobra, niech rośnie. Zbieramy soczewicę, bo przed nagraniem zebrałem już. Tu posadziłem, o, tu jest jeszcze do zebrania. Ok, to mnie cieszy, także można powiedzieć, że farma już się rozrosła w bardzo dużym stopniu. Co prawda, powiem wam szczerze, że gdybym tego pilnował na co dzień, chodził do tego rolnika i tak dalej, no to wiadomo, że byłoby tego więcej, tak? Ale szczerze, jest tyle do roboty w tej grze, że nawet czasem idziesz gdzieś i zapominasz o tym, żeby wstąpić do rolnika. Dobra, mamy 11, czyli możemy posadzić dwa pola soczewicy. Ok. Niech sobie to rośnie. Do dnia kupca jest jeszcze bardzo dużo czasu, bo teraz będzie dzień astrologa, potem dzień mszy, potem dzień wdzięczki i potem dzień dopiero kupca, więc myślę, wydaje, że to, co teraz posadziłem, to na spokojnie jeszcze wyrośnie. Ja jeszcze oprócz tego posadzę dobra, czyli wysadziłem wszystkie nasiona. I teraz jeszcze przegląd. 2, 3, tu 1, 3. Tak, nie mamy więcej, bo na jedno pole idą 4 nasiona. Więc mi się wydaje, że jest wszystko posadzone. Marchewki na razie nie zbieram, zboża, kapusty nie zbieram. <coughs> Przepraszam. Zboża, kapusty nie zbieram. Co prawda mógłbym to zbierać, sprzedawać rolnikowi, ale w sumie po co? Dobra, skoro idziemy do latarnika, czy nam jest coś potrzebne? Popatrzmy w postacie latarnika astrologa. Pomóż astrologowi uzyskać przebaczenie wdzięczki. Zaoferuj wdzięczce pomoc przy ratowaniu Wagnera. A właśnie, czyli to jest to, o czym mówiłem. Dobrze, więc w takim wypadku dzisiaj znowu fabuła. Użyj latarnia.
Powiedz mu, że panna Wdzięczka potrzebuje pomocy. Znalazłem chyba sposób, w jaki mógłbyś zrehabilitować się w oczach swojej córki. Co mogę zrobić? Jestem gotów podjąć się wszystkiego, co tylko leży w mojej mocy, a nawet tego, co nie leży. Jest pewien młody mężczyzna, no w tej chwili to właśnie nie jest mężczyzną. Mówiąc krótko, grozi mu niebezpieczeństwo. Został uwięziony w górskim forcie. Twoja córka chce go ocalić. Czemu? No powiedziała, że go kocha, więc jeśli więc pomożesz jej go uwolnić, to byłby dobry pierwszy krok. Ciekawe. Fort jest zamknięty i pilnie strzeżony. Byłem tam kiedyś podczas ekspedycji archeologicznej. Nie skończyło się dobrze, wysadziliśmy przypadkiem północną przełęcz. To nie była nasza wina. Wielki wybuch sprawił, że nasze obliczenia okazały się błędne. No to skoro wasze obliczenia, no to znaczy, że chyba wasza wina, nie? Lord Komandor zagroził, że mnie zabije. Ledwo uszliśmy z życiem. Ale minęło już wiele lat. Myślę, że moglibyśmy z polecenia Uniwersytetu zorganizować nową ekspedycję. A wtedy byłaby możliwość uwolnienia potajemnie tego młodzieńca. Co do tej ekspedycji, jak ją zorganizujemy? Przecież nawet już tam nie pracujesz. E tam! Jesteśmy członkami wewnętrznego kręgu. Sprzeczki kochanków łatwo załagodzić. Muszę tylko pokazać im, że poczyniłem postępy w swoich badaniach, a przyjmą mnie z powrotem. A poczyniłeś jakieś postępy? Nie bardzo. Czuję się pusty w środku. A teraz jeszcze nie umiem myśleć o niczym poza swoją córką. Musisz mi pomóc. Jesteś mądrym młodzieńcem. Umiesz pisać? Tak. Napisz książkę. Nie powinna być zbyt kiepska i możesz pisać o czym chcesz. Jeśli na okładce będzie moje szacowne imię, powinno wystarczyć. Aha. Czyli potrzebujesz książki srebrnej jakości. A czy ty czasem nie masz takiej? No nie masz. Ale masz twardą okładkę, która mi się wydaje, że mi się przyda.
Tak mi się wydaje. <clears throat> Dobra. No teraz szczerze wam powiem, nie wiem, czy to czasem nie oznacza tego, że znowu trzeba będzie wejść w techniki. Ale tak jak mówiłem, ja grałem w tą grę 3 lata temu. Co prawda początek pamiętałem, ale jeżeli chodzi o końcówkę, to szczerze nie bardzo, więc dobra. Wróćmy do domu. Jutro jest dzień mszy. Potem jest dzień z wdzięczką. No dobra, spróbujmy napisać tą książkę. Mamy twardą okładkę od astrologa i dlatego właśnie pomyślałem, że ona może się przydać, bo widziałem srebrną gwiazdeczkę przy... Jak to zrobić? Tylko tak. Tu są modlitwy. Jest książka. Aha. Czekajcie, ale czy to chodziłoby o tą książkę? Tak jest. Czyli musiałbym mieć jeden złoty rozdział, a żeby zrobić złoty rozdział, musiałbym mieć... Aha. Przecież ja nie mam pióra i atramentu. Czekajcie, to póki mamy czas, a mamy pieniądze, użyj latarnia, wracamy do handluj. Potrzebuję pióra i atramentu. Nie będę przecież robił, bo dobra, mam pióro, atrament, ok. Czy mi się jeszcze coś przyda? Raczej nie. Co prawda mógłbym wziąć, a wezmę to i to. Trudno. 21 to nie jest aż dużo. Rozdział. Masz rozdziały, ale masz brązowe, więc to nie jest coś, co mnie interesuje. Ok.
Dobra. A pan, panie latarniku, czy masz coś do opchnięcia? Filet z ryby niebieskiej. Nie. Nie masz nic ciekawego, co by mnie interesowało, więc chodźmy. O, kamień się odnowił, więc możemy wrócić. Ukochany dom. Szkoda, że nie ma też na przykład tak, że można przechodzić od razu pod kościół, nie? Że nie musisz iść do domu, żeby iść do kościoła, tylko od razu z kamieniem. Dobra, to tak, robimy tak. Użyj, użyj. Przez to mamy niebieskie punkty, które mam nadzieję, że też się przydadzą. Teraz tak, wchodzimy w techniki. Teologia, pisarstwo. To się nam na pewno przyda. Weźmy to. Aha, dramaturg jest 100. Ale i tak będziemy mieć więcej procent na lepszą książkę. <clears throat> Więc tak. Jak to było? Żeby zrobić książkę, potrzebujemy rozdział, a żeby rozdział, to notatki, a notatki to opowieść. Dobra. Czyli lecimy. Aha, i tu mamy tylko 50%. A nie mamy papieru, z tego co widzę. Ale w sumie idzie wieczór, a jutro mamy dzień mszy. To myślę, że może nie pójdę spać, tylko wrócę do... bodajże do domu. Czekajcie, gdzieś tu widziałem... Tak jest. Mam czysty papier, ok. Czyli dobrze pamiętałem, że gdzieś tutaj jest. Czyli teraz wracamy do biurka i próbujemy zrobić tą książkę, gdyż ja myślałem, że to będzie jakieś prostsze. Dobra. Wykonaj. 50%. Srebrna. Czekajcie, bo teraz tak myślę. Jest... No z tego, co ostatnio patrzyłem, nie mam nic tutaj do rozłożenia, co by dawało nam niebieskie punkty. A brakuje nam niedużo, bo 83, a potrzebujemy na dramaturga 100, czyli 17 punktów. Gdybyśmy zrobili coś, tylko właśnie. O, znowu mi laguje. Graveyard. Co byśmy mogli zrobić, co by dało nam niebieskie punkty? Gwoździe nie. To żeśmy już wszystko patrzyli. Wiem, że tu coś dawało. Wygładzony blok z marmuru. Możemy zrobić to. Czy to nam daje niebieskie punkty? No wpadł jeden. To nie. Kamienny zestaw naprawczy. A niech będzie, zobaczymy. Nie. Myślę, że gdyby była jakaś kamienna rzeźba... Czekajcie. Czy ja mogę zrobić? Mogę zrobić. Mi się wydaje, że to też trochę da. Tak jest. Dobra, kamienna rzeźba. I teraz tak, czy kamienną rzeźbę? Nie ma. Badanie, aha, badanie ukończono, czyli ja to już robiłem. Czyli nie mam nic do tego, ale... Czekajcie, to... Czy mogę zrobić jeszcze kamienną rzeźbę? Nie. Musiałbym mieć dwa te... A nie mam wygładzonego bloku z kamienia. A żeby zrobić wygładzony blok z kamienia, mogę zrobić... Dobra, wpadł punkcik. I mogę zrobić rzeźbiony kawałek kamienia. Tylko że rzeźba potrzebuje... Właśnie. Mamy to. Techniki.
No cóż mogę powiedzieć, dramaturg, odblokuj. Biorę to tylko po to, pod fabułę. Szczerze, myślę, że tego bym pewnie nie brał, ale no niestety. Jak wiecie, ja jadę z fabułą już teraz, mam pokonane lochy, zrobiłem, no może nie wszystko w tej grze, bo też mało się bawiłem alchemią, ale no pomyślcie sobie sami. 70 ileś odcinków. Wiem, że są serie dłuższe na kanałach innych youtuberów, no nie wiem, chociażby Stardew Valley. No ale to według mnie, ja chcę jedno pokazać wam grę, a jak ktoś się wkręci, to przecież ja mu nie rozkażę robić od razu fabuły. Możesz się bawić w alchemię i tak dalej. Ja się bawiłem na przykład podczas pierwszego przejścia, jak jeszcze nie nagrywałem na YouTubie. Teraz chcę pokazać generalnie fabułę, tylko że do fabuły właśnie też trochę jest potrzebne to, jak podchodzimy do właśnie i alchemii, i zdobywania surowców i tak dalej. Dobrze. Skoro mamy... Czekajcie, właśnie, mamy... Co mamy? Dramaturga. Spróbujmy teraz. No to mi się wydaje, że teraz już mamy wszystko. Dobra, złota opowieść wpadła, czyli, znaczy nie, notatki, aha, bo notatki robimy z tego, czyli potrzebuję 3, czyli raz, dwa, a brakło energii, co myślę, czemu nie idzie dalej? Okej, i jeszcze raz. O, srebrna wpadła. Chyba że może nie zaznaczyłem, nie wiem. Dobra, złota. No to teraz rozdział. 90%. Mam nadzieję, że wyjdzie. Mamy złoty rozdział. Czyli teraz tak. Żeby zrobić złoty... Teraz są jaja. Ja potrzebuję twardą okładkę złotej jakości.
I teraz powiedzcie mi, bo ja na przykład u astrologa nie widziałem, a szkoda mi jest marnować tego złotego rozdziału, bo aha, przedsiębiorczość i jubiler. Ale szczerze powiedziawszy, tego jubilera, znaczy jubiler jest, ale przedsiębiorczości nie widziałem w ogóle nigdzie. No i widzicie, jak to jest w tej grze. Uwierzcie mi, warto zbierać surowce, grzyby, ciupać drzewo i tak dalej. Tak, mówię to po 70 kilku odcinkach. Przykro mi, że to mówię, ale warto zbierać i to wszystko badać i tak dalej, bo przez to macie właśnie punkty, dzięki którym potrzebujecie właśnie technik. Nie wiem, czy ja się dobrze wyraziłem, ale wiecie, o co mi chodzi, że tak jak teraz, ja myślałem, że skoro odblokowałem sobie tamto pisarza i dramaturga, że pójdzie łatwo i tak dalej. Nie, nie, nie. Chcesz zrobić na przykład lepszą okładkę? Możesz zrobić. Wymagasz techniki. I to jest właśnie to. A tu jest jeszcze coś, co mnie blokuje z tego względu, że ja w techniki patrzyłem i ja nigdzie nie widzę czegoś takiego jak wykonaj książka, to mam. Nigdzie nie widziałem czegoś takiego jak przedsiębiorczość. Albo to gdzieś weszło dopiero. Tu jest kowal, werbidąb, inżynier, fechmistrz. To jest wszystko od walki. Tu też nie ma. Zapach złota, górnik. Najlepszy przyjaciel jubiler. Czy to jest to, co moglibyśmy kupić i dzięki czemu ta książka by była jeszcze, znaczy nie jeszcze lepsza, ale by było więcej procent na to, że może by była złota, złotej jakości. Ale szczerze powiedziawszy, ja nie widzę tutaj czegoś takiego jak badacz. Tu jest chirurgia. Nie wiem, mi się wydaje, że jeszcze albo się nie odkryło, jeszcze to trudno. <clears throat> Ale szczerze powiedziawszy, czy jest sens ciągnąć ten odcinek? Bo tak. Co prawda, możemy iść się przespać. W sumie ja i tak się pójdę przespać. Ale pytanie jest takie, że przecież on powiedział, że nam pomoże, ale jak dostanie tą książkę. Czyli znaczy, że w moim mniemaniu, to znaczy na tej zasadzie, że póki ja nie zrobię dla niego misji, to on i tak nie pomoże wdzięczce, więc czy jest sens iść do karczmy, do wdzięczki, bo mi się wydaje, że nie. Nie wiem, zostawiam was z tym tematem. Ja kończę odcinek, bo moim zdaniem, no cóż mogę powiedzieć, moim zdaniem po prostu się nie opłaca iść teraz do wdzięczki, bo ona i tak czeka na pomoc. A pomoc ma archeolog. Archeolog, chcąc pomóc, potrzebuje książki. Więc idąc tokiem myślenia, wydaje mi się, że i tak nic nie załatwimy, i tak nic nie załatwimy, więc czekamy do kolejnego odcinku, kiedy ja coś tam sprawię poza nagraniem i tak dalej. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie. Widzę, że po prostu wam się seria podoba, bo wchodzicie, oglądacie i tak dalej. Prosiłbym też o jakiś komentarz, co może robię źle, co robię dobrze, co mogę poprawić. Trzymajcie się, cześć!